Najlepsze filmy dokumentalne, animowane oraz krótkie fabuły z całego świata. Przed nami 54. Krakowski Festiwal Filmowy, jedna z najstarszych imprez w Europie poświęconych filmom.
Jak zawsze będzie to, co kochamy najbardziej, czyli filmy o tematach podstawowych, o miłości, o śmierci, o narodzinach. Będzie dużo filmów, które toczą się w kręgu najbliższych, bo tam często dochodzi do największych dramatów.
Nowym punktem festiwalu jest sekcja filmów naukowych Doc&Science, realizowana we współpracy z Fundacją dla AGH.
Filmy naukowe, popularno-naukowe cieszą się niesłabnącą popularnością, a festiwale o tematyce naukowej, takie jak czeskie AFO, francuski Paris Science czy nowojorski Imagine Science Festival, rokrocznie gromadzą fantastyczną publiczność. I zimą tego roku udało nam się nawiązać właśnie współpracę z Krakowską Fundacją Filmową i wspólnie podjęliśmy decyzję, że Doc plus Science będzie prezentowany w ramach 54. Krakowskiego Festiwalu Filmowego.
Krakowski Festiwal Filmowy to przede wszystkim cztery równorzędne konkursy. Konkurs pełnometrażowych dokumentów,
Då skålar vi med släkten Petterssons Ulriksdalsglas, förhoppningsvis för sista gången.
konkurs filmów krótkometrażowych,
Yavaş yavaş hifz yavaş yavaş hifz. Elhamdülillah.
konkurs dokumentów muzycznych Doc Film Music, a także konkurs polski.
Na jakiej głębokości chcesz się zatrzymać? Stówę? A wiesz, że umrzesz?
I to nie wszystko. Będziemy mieli także okazję zobaczyć filmy dokumentalne zaprezentowane w specjalnej sekcji Spojrzenie na Wielką Brytanię.
Jak Państwo wiecie, co roku zapraszamy jeden kraj i prezentujemy kinematografię w szerszym czy mniej szerszym ujęciu. W tym roku jest to Wielka Brytania, kraj, który ma olbrzymią produkcję filmową i to właściwie w każdym gatunku filmowym. My zaprezentujemy specjalny przegląd filmów dokumentalnych.
Ważnym pokazem będzie także retrospektywa Bogdana Dziworskiego, tegorocznego laureata Nagrody Smoka Smoków.
Dziworski jest jednym z niewielu dokumentalistów, którzy zrobili bardzo dużo filmów o sporcie, o sportowcach i o dyscyplinach sportowych. To jest, no, myślę, że jest to dosyć unikalne w naszym filmie dokumentalnym, w polskim filmie dokumentalnym, ale też światowym.
Dyrektor Krakowskiego Festiwalu Filmowego Krzysztof Gierat podkreśla, że festiwal po raz pierwszy od wielu lat mocno wchodzi w politykę. Co to oznacza?
Poglądaliśmy dużo w tym roku filmów, które nie przechodzą obok niezwykle mocnych konfliktów, które ciągle toczą się na ziemi. Ja nie mówię o Ukrainie, bo te filmy powstają dopiero. Natomiast mówię o Syrii, o Egipcie, o Boliwii, o Afryce. My po prostu na co dzień jesteśmy już znieczuleni tymi newsami, które do nas docierają. Już właściwie nas to nie obchodzi, już przestaje obchodzić. Natomiast jeżeli obejrzymy film o ludziach, o konkretnych ludziach, o konkretnych bohaterach wmieszanych w politykę, to wtedy rzeczywiście to coraz bardziej nas jakby dotyka.
هو السيد محمد مرسي عيسى العياط.
Przegląd potrwa od 25 maja do 1 czerwca. Więcej informacji na www.krakowfilmfestiwal.pl.